Trzy sposoby pracy z traumą. Sposób numer jeden. Uzdrawianie ran wewnętrznego dziecka. Siadamy w medytacji, w ciszy, wizualizujemy sobie trudne doświadczenie z dzieciństwa, wchodzimy w nie, przytulamy wewnętrzne dziecko, przyjmujemy jego negatywne emocje, to jest złość, smutek, żal, wstyd, bezsilność, cokolwiek się pojawi, lęk. I zabieramy je z tego trudnego miejsca, zaspokajając przy tym potrzeby emocjonalnej, dając mu to, czego chce, na przykład wyjście na lody. Sposób numer dwa to praca z ciałem. Może być to metoda T R E, czyli wytrząsanie traumy z ciała, może to być taniec spontaniczny z emocjami lub masaż powięziowy, uwalnianie traum zapisanych w powięziach. I trzy. Pisanie, zapisywanie negatywnych przekonań, które wytworzyły się w takim doświadczeniu, przyjęcie ich, akceptacja i zamienienie na pozytywne. Jeżeli to, czym się dzielę, Ci się podoba, to bardzo proszę, zaobserwuj mój profil. Dziękuję, Iwona.